Zaczęło się w zeszłym roku, kiedy to siedzieliśmy w pandemii zamknięci w domach i szukaliśmy pomysłu na wspólną zabawę, ale jednocześnie z zachowaniem dystansu. No i okazało się, że to był fajny pomysł. No i zaprosiliśmy w tym roku znowu do zabawy Ubierz Słupka, czyli akcja na Dzień Dziecka. Znowu mamy kolejnych kilkanaście cudownych pomysłów. Widzimy w tym roku, że więcej pracy włożono w wymyślanie, bo wi- wiadomo było już, w jaki sposób się do tego przygotować. No, nie ma przechodnia, który by tutaj przyszedł zobaczyć słupki i nie miał wielkiego uśmiechu na twarzy, a o to najbardziej nam chodziło, bo Gdynia Rodzinna życzy wszystkim dzieciom z okazji Dnia Dziecka wielkiego, wielkiego uśmiechu.
Chciałam bardzo, bardzo serdecznie wszystkim podziękować i pogratulować pomysłów, realizacji i ogromnej kreatywności. Tak. E, Można było oprócz tego e, przedstawiania własnych e, ulubionych, ukochanych e, postaci, bajek, e, przekazać również też e, idee, mm, e, jakieś e, e, myśli. E, Tutaj powstał taki bardzo e, słupek interaktywny, słupek szczęścia, który zachęcał e, przechodniów do wzięcia udziału e, poprzez zawiązywanie sznureczków na takiej siateczce, e, sznureczków z intencją e, właśnie em, szczęścia, pomyślności. To, co było takie mm, budujące, to to, kiedy rozmawiałam z autorami słupków, to to, że też robili projekty i właśnie dzieci bardzo e, aktywnie uczestniczyły w, w tym z rodzicami.